Lublin w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku. Ciepły koniec lata. Ciepły i słoneczny, chociaż rankami bywało już chłodno. Tak przynajmniej uważali starsi mieszkańcy naszego miasta, pamiętający, jak wspaniałe były przedwojenne lata. Niedziela. Co robiono w taki dzień trzydzieści pięć lat temu? Ówczesne kroniki nie pokazywały tego, co zarejestrował filmowiec amator. Dziś możemy powiedzieć to szczerze. Najpierw wszyscy gromadnie szli do kościoła, do Bernardynów, do kapucynów, do katedry, do wizytek. Co robili później? To już zależało od wieku, możliwości i zainteresowań. Kto mógł, w taki piękny dzień uciekał za miasto. W najlepszej sytuacji, o własnych samochodach mało kto jeszcze marzył, byli posiadacze jednośladów. Dosiadali swoich stalowych rumaków i hajda na rogatkę. Na rogatkę, bo tam mieściła się jedyna lubelska stacja benzynowa wyposażona w dwa dystrybutory i lejek. Po napojeniu luksusowych jaw i bardziej swojskich W F M-ek pozostawał już tylko problem wyboru. Dokąd jechać?
Na Rzeszów czy na Warszawę? Na spacer do Nałęczowa czy do Puław? Przekąpać się w Wiśle. A co działo się, jeśli ktoś nie miał własnego pojazdu? Można było z marnymi szansami wyczekiwać na okazję albo skorzystać z komunikacji miejskiej. Popularne trajtki daleko nie jeździły. Lepiej było więc wsiąść do autobusu i pojechać nad Bystrzycę. A nad bystrą rzeką na weekendowiczów czekały kąpiele słoneczne i wodne, przejażdżki na kajakach, skoki w modrą wody toń. Czekały także dziewczyny. I to jakie dziewczyny!
Kto pozostał w mieście, ruszał na spacer do parku. Tam w cieniu drzew można było spokojnie odpocząć, porozmawiać i przeczytać świąteczne wydanie Sztandaru Ludu. Dla amatorów mocniejszych wrażeń największymi atrakcjami tych szalonych sześćdziesiątych lat były sport i kino. Dzisiejsi działacze motoru zapewne w to nie uwierzą, ale w trzykrotnie mniejszym Lublinie na mecze piłki nożnej przychodziło dwadzieścia tysięcy widzów. Jeszcze więcej osób przyciągały organizowane wtedy uliczne wyścigi samochodowe. W najlepszym lubelskim kinie, w Wyzwoleniu, tłumy waliły na film pod obiecującym tytułem Lekcja miłości. Po lekcji miłości najlepiej podniecenie studziły lody. Lody i piwo, które podobnie jak oranżadę pito wtedy na ulicach. I wszyscy byli z tego zadowoleni, a najbardziej, rzecz jasna, ci, którzy zbierali butelki.
Oranżadę można było wypić na ulicy lub w kawiarnianym ogródku. A najmodniejszą wtedy, bo jedyną kawiarnią z ogródkiem był mieszczący się przy Alejach Racławickich Tip Top. W tych latach bardzo popularna była jeszcze jedna niedzielna rozrywka. Wizyta na budowie. Wszyscy marzyli, aby dostać mieszkanie w pierwszym osiedlu Lubelskiej Spółdzielni Mieszkaniowej, wznoszonym hen daleko od centrum na polach przedmieścia Rury. Budynki L S M-u wydawały się wtedy wspaniałe. I nic dziwnego. W Lublinie pełno było takich domów, jak te przy nieistniejącej już dzisiaj ulicy Drobnej. Małych, starych domów, w których mieszkali mali, szarzy ludzie. Inne było miasto przed trzydziestu pięciu laty. Ludzie nosili śmieszne dla nas stroje, pasjonowały ich inne, dziwne dla nas rozrywki. Ówcześni mieszkańcy Lublina nie jeździli samochodami, nie pływali w Zalewie Zemborzyckim, nie chodzili do dyskotek, nie oglądali telewizji ani filmów wideo. Pod jednym wszakże względem byli jednak tacy sami jak my dzisiaj. Tak samo się kochali, brali śluby i cieszyli się.
Chociaż wesela były skromniejsze, na ogół w maleńkim mieszkaniu z ciasno stłoczonymi gośćmi. Nawet potańczyć było trudno, zwłaszcza że pianista nie był w najlepszej formie. Zastąpić go musiał magnetofon marki Melodia. Biedne były te sześćdziesiąte lata. Czy warto ich żałować? Chyba tak, bo odeszły i już nie wrócą. A przecież dziewczyny były ładniejsze, chłopcy bardziej rycerscy, wódka tak nie szkodziła, a żadne papierosy nie smakowały tak jak radomskie sporty sprzedawane w paczkach po dziesięć sztuk. A może to nie tak było? Może po prostu to my,